Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W kolejny dzień naszego życia najpierw zacznijmy od tego, by udać się do Pana Jezusa. Idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, dzisiaj patrzymy na to, co mamy odrzucić, bo tylko w Tobie możemy odrzucać to, co na tej drodze za Tobą nam rzeczywiście przeszkadza. Chcemy, Jezu, i prosimy Ciebie, abyśmy mieli odwagę zostawić wszystko, co jest z tego świata, by za Tobą podążać. Dzięki Ci za to, że Twoja miłość nas inspiruje do kroczenia Twoimi drogami. Dzięki Ci, Jezu, za to, że Ty chcesz na tej drodze wzmacniać nas, abyśmy mieli pewność, że idąc za Tobą wybieramy najlepszą opcję z możliwych dla naszego życia. Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Te słowa, które Piotr wypowiada do Pana Jezusa, tak naprawdę są w pewien sposób ukazaniem tego wszystkiego, co dzieje się w sercu Piotra wobec wszystkiego, co dzieje się dookoła. Dlaczego? No bo Piotr wie, z czego zrezygnował on i uczniowie. Piotr wypowiada się w liczbie mnogiej, wypowiada się w imieniu tych wszystkich, którzy za Jezusem poszli. Ale ktoś powie, no dobra, to słowo Piotra, na które Jezus daje odpowiedź, bardzo konkretną odpowiedź i większość rozważań dzisiejszego dnia właściwie wokół tych słów odpowiedzi się skupia, także te rozważania, które dzisiaj przygotował Krzysztof na wieczór na osiemnastą. Natomiast może się zrodzić pytanie, jak ja nie jestem, hmm, jak ja nie jestem apostołem, jak ja nie jestem tym, który no tak idzie, jak idzie za Jezusem, ten, kto oddał mu swoje życie w wymiarze posługi, bycia misjonarzem, siostrą zakonną, kapłanem. Moi drodzy, oddanie Dzisiaj i wyrzeczenie, którego dotykamy, może mieć bardzo różne aspekty. I to, co dzisiaj obserwujemy, co jest szczególnym jakimś problemem w naszej ojczyźnie, dotyczy pierwszego przykazania. Jak to? No, gdzieś we wszystkie miejsca wkrada się relatywizm i synkretyzm. Właściwie dzieje się tak dziwnie, że nagle okazuje się, że ludzie są w stanie łączyć wiarę katolicką i elementy najróżniejszych kultur, najróżniejszych dziwnych ideologii, najróżniejszych dziwnych wierzeń. I myślę, że dzisiaj ta Ewangelia może być świetnym momentem do, do tego, żeby zobaczyć, czy zostawiłeś to, co jest przeciwne takiemu całkowitemu oddaniu serca w tym powołaniu, w którym kroczysz. O czym ja mówię? Zobaczcie, ile w naszych domach najdziwniejszych, najdziwniejszych, jak to mówi ksiądz profesor Posadzki, zagrożeń duchowych. Ile jest w domach pozawieszanych łapaczów snów. Ile w naszych domach jest drzewek szczęścia, kamieni na szczęście. Ile jest w naszych domach tego wszystkiego, co nazywamy amuletami i talizmanami. To jest przedziwne, że znaki przypominające nam miłość Pana Boga do nas i miłość Matki Najświętszej do nas, bo trzeba mówić o tym wprost, gdzieś poznikały. Jeszcze pięćdziesiąt lat temu nie wyobrażaliśmy sobie domu, w którym nie było krzyżyka, nie było figurki Matki Bożej, a dzisiaj? A dzisiaj figurkę Matki Bożej zastępuje siedzący Budda, który ma ozdabiać pięknie wykonane meble. Dzisiaj znak krzyża zastępują najdziwniejsze obrazy, które tak naprawdę skłaniają bardziej do tego, żeby, żeby iść w tą stronę mroku, niż w stronę całkowitego daru z samego siebie, o czym przypomina nam znak krzyża. Więc tych rzeczy, ja wspomniałem tylko o amuletach, talizmanach, które rzeczywiście należałoby oddać, żeby serce było wolne, jest bardzo wiele. Ktoś powie, że księdza, ale jak to zrobić? Jak, jak zobaczyć te wszystkie rzeczy? Może warto wziąć do ręki encyklopedię zagrożeń duchowych. Może warto wziąć do ręki y, jakiś folder, książkę pokazującą, co te zagrożenia duchowe niosą ze sobą. Kochani, na stronie Konferencji Episkopatu Polski jest dokument, który mówi nam o tym, Że ludzie y, przegapili gdzieś to, że szatan działa nie tylko na osoby, ale także na miejsca i na przedmioty. I oczywiście możemy to zironizować, możemy powiedzieć, no bez przesady, ktoś może wyśmiać i powiedzieć: Jarosiewicz, co ty gadasz? <laughs> Ale szatanowi to wcale nie przeszkadza. I myślę, że wielu spośród nas słuchających tych codziennych rozważań ma takie doświadczenie, że oto w konkretnym miejscu, w konkretnej sytuacji zaczyna się manifestacja zła właśnie przez to, że gdzieś został przyniesiony jakiś przedmiot. Ja nie zapomnę u nas w Koszalinie jednego z panów kościelnych, który notabene po, e, słuchajcie, po sympozjum Magia Cała Prawda, tak z niedowierzaniem słuchając prelegentów księdza Posadzkiego, księdza profesora Posadzkiego, byłego też e, występującego później bioenergoterapeuty, pani Małgorzaty Nawrockiej, e, czy też pana Andrzeja Wronki. Tych prelegentów było sporo. Powiedział, nie, to tak nie może być. Ale postanowił przynajmniej tyle zrobić, żeby się pomodlić do świętego Michała Archanioła. Pomodlił się, e, pomodlił się prosząc go o pomoc, pomodlił się prosząc o pomoc Matkę Najświętszą. Wiecie, co się stało? U niego w domu, ktoś powie przypadek, sama się otworzyła <laughs> półka. I z tej półki wypadł skarabeusz, którego sobie przywiózł z Egiptu. Pan kościelny jednej z parafii koszalińskich powiedział, ja już nie mam wątpliwości, że to tak działa. Chcesz poczytać o tym dokładniej, otwórz sobie rytuał egzorcysty. Tam są konkretne punkty tego, o czym my dzisiaj mówimy. W rytuale egzorcysty będziemy teraz w najbliższych rozważaniach do niego się odnosić. Są bardzo konkretne wskazania, w jaki sposób my tak naprawdę otwieramy furtkę złemu duchowi. Może jeszcze jeden przykład, który opowiadam na misjach świętych, które prowadzimy systematycznie, jak widzicie na Facebooku czy, czy w innych mediach społecznościowych. Kochani, yy, moja koleżanka kiedyś dostała od misjonarza wracającego z dalekiego kraju maskę afrykańską. W ogóle nie brała pod uwagę to, że to, o czym my dzisiaj mówimy, może mieć jakikolwiek wpływ na jej życie, na życie jej rodziny, na życie ich dzieci, jej dzieci. Jakie było jej zaskoczenie, kiedy, słuchajcie, po dwóch tygodniach, a ona tego w ogóle nie wiązała, jej dziecko zaczęło się w dziwny sposób zachowywać, budząc się w nocy No, jako wykształcona osoba szukała no, tych rozwiązań bardzo praktycznych, jeśli chodzi o pomoc dziecku przez y, diagnozę. Jeden lekarz, drugi lekarz, no i żadnych, żadnych konkretów, które by mówiły, że to dziecko na coś choruje. A to dziecko regularnie, dzień w dzień, o godzinie pierwszej w nocy miało najdziwniejsze stany ze sam, same ze sobą. I w końcu kobieta, o której wam mówię, trafiła na konferencję o zagrożeniach duchowych w jednym z kościołów i usłyszała, że przedmioty mogą mieć wpływ, że właściwie ten, który jest naszym nieprzyjacielem, może działać nie tylko na ludzi, ale także na miejsce. Kiedy wróciła do domu, razem z mężem zaczęli także od tej strony, nie wykluczając jej, przyglądać się temu wszystkiemu. Co się okazało? Dziecko, które budziło się regularnie w nocy, bało się szafy. Wyrzucili wszystko z tej szafy. Nie muszę wam mówić, na co padł ich wzrok. Maska afrykańska, którą przywiózł misjonarz kilka tygodni wcześniej. Kiedy zobaczyli tę maskę, nie mieli wątpliwości, że chcą, chcą ją po prostu zutylizować, usunąć ze swojego domu. Oczywiście zrobili to bardzo dobrze, bo nie wyrzucili tego na śmietnik, by czasem ktoś tego nie wziął, kto zupełnie w żaden sposób zagrożeniami duchowymi się nie przejmuje. I znowu możecie powiedzieć, że to był przypadek. Wszystkie objawy, które miało to dziecko, zniknęły wraz z opuszczeniem maski z ich domu. Może to jest dzisiaj dla ciebie zupełnie z innej strony podpowiedź, ale tak ta Ewangelia mnie dzisiaj zainspirowała. Słuchałem też tego, co przygotowywał na wieczór Krzysztof i pomyślałem sobie, są tam piękne teksty odnoszące się do relacji z Jezusem, relacji, by Go prosić, by do Niego przychodzić, więc polecam Ci także mm, dzisiejsze wieczorne nasze spotkanie nad morzem o godzinie osiemnastej, także na tym kanale. A na rozpoznanie, co jest w Twoim domu, z amuletów, talizmanów, najróżniejszych dziwnych rzeczy, do których może w ogóle nie przywiązujesz wagi, a które mogą mieć duchowy wpływ na Twoje życie, byś je odrzucił, byś yy, sprawił, by one zwyczajnie w Twoim domu nie miały miejsca, no bo przecież jesteś chrześcijaninem, katolikiem, od Ciebie się wymaga więcej. Błogosławię Ci z serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do zobaczenia, jak Bóg da, jutro.